Kurwa, wyjazdy do lasu po nocach, opłatki jakieś. Mariusza skrzyżowało. Nocne wycieczki. Na dwie wyciągarki.
Amatorszczyzna.
Przegub się rozleciał.
A. To po co tak piłował? Za mocno dupnął w ten kamień, kurwa. Mówiłem objeżdżać ten kamień. Chłopy. To co, na samym tyle jedzie, Borok?
Tak. Tam są kulki. W tej glinie. I szyba. Nie wybiłeś szyby?
Kurwa, ja pierdolę. Co?
Nie wybił ktoś szyby? Tu szyba też jest rozbita.
Ci nie patrzyłem, ale nie poczułem i nie słyszałem.
To może kto inny, kto próbowali wyjechać i rozbili szybę.
Ale kurwa, lusterkiem, lusterkiem, żem kurwa dupnął. Drzewo kurwa tak, buch! Całe, całe kurwa.
To, a potem musieli na końcu?
Ja cofam trochę do tyłu.
Dał, cofaj!
Ja tu chyba ani dołu tej drogi nie dotknę oponami.
Tak?
Za wąsko, kurwa.
<laughs> Ale przynajmniej Mariusza auto jest ładne, tak nagrać to się prezentuje, nie? Bo moje to tak nie ma tyle oświetlenia, nie?
Za chwilę będzie następny bez napędu.
To jest ciągle jeepa. No się liną zapiął do drzewa.
Kręć tu!
Dobra, niech stoi, ja się rozwinę i cofnę do tyłu.
Teraz to już nie odpali. Nie odpali? Nie wiem po co to było. Pić, kurwa!
Same awarie, nie?
Kurwa, to Honker tu miał problem? Ja pierdolę. Terrano to jest złoty samochód.
I tam prawa i gaz.
Gaz! Trąbkuj!
Idzie.
Nie jeździ.
Dobrze, to jest kurwa lekkie.
<laughs> On zapomniał skręcić chyba.
<laughs> A ci mu nie mów, bo wstanie i będzie koniec.
Taranu.
N- nie wiem!
Nie!
Najwyżej się wrócisz.
Prawo!
No nie wiem, czy się wrócisz, bo tam prosto jest tak samo jak tu.
Ja się już nie wróci. No.
<laughs>
Dobra, to teraz ja.
Fajna trasa opłatkowa, króciutka.
To teraz ja.
Bardzo króciutko.
No to jest chyba piętnaście kilometrów.
Fajne.
Kurwa.
Tu se rób te szkolenia na Rumunię.
<laughs> Ale my tu jechali, Grzesie.
Ja wiem, bo pamiętam te drzewa, co się nie mieściły tu.
No, przypomniało ci. I tak jakoś po tych kamieniach musieliśmy wyjechać. Co? Co on go to?
Że jakieś bagno.
Nie wiem, gdzie.
<laughs>
Gdzie ty tu masz bagno?
Ale odważny, że tam pojechał. Bo, ga bo gałęzie, przecież ja przejechałem tu normalnie po tych kolejnach. Kurwa, Mariusz to będzie dobre. Pa jak jedzie, to musi szpula! Szpula!
Te był tam nieodpowiedni kurwa.
Ale nie na tej grupie, na Facebooku.
Nie wiem.
Mariusz, o której będziemy na miejscu?
Nie wiem, może o pierwszej, drugiej.
<laughs> Idzie nam to jak krew z nosa.
Jeszcze jo, jeszcze jo.
<laughs>
Pamięć na trzy pasy, głowę go wyjebać?
E, chyba nie. Ale nie liczy się, że za Honkerem czy za czym, ale przejechał. Samuraj przejechał?
Bez, na niego nie czułem.
<laughs> On nawet silnika nie zapalił. <laughs> Nie zdążył.
Na hamulcu jest. Hamował.
<laughs> O, kierowca jak, blady?
Nie, nie.
O. No jeden porządny pomaga, nie, kurwa stoją, ja przynajmniej kręcę.
Jedyne co ma wysokie buty. Ja już mam przemoczone całe.
Ja też.
Jak, jaka to marka? Co masz na sobie? Opowiedz, jaki to jest outfit?
Dresiwo. Z dziurą, puma, buty regata i zajebisty polarek.
No, po ile?
Na szlaku cztery razy cztery.
Ile za to dałeś? Ile tak celujesz? Ile masz pieniędzy na sobie?
Nie wiem. <laughs> Patrz, kurwa, na to.
O kurwa, cztery F.
Chuj, cztery F.
Chuj.
<laughs> Jest honker, kurwa, wierny fan.
Jak najbardziej do góry.
Zjedz se tam, a tu cofnij tyłem.
Nie ruszy tu.
Aha, bo coś napędu nie ma.
Honker wyjechał, honker wyjechał.